Dzień dobry. Witam, jest 5:55 rano. Obiecałem, że nagram nasz szpital. Może troszeczkę słabo go widać, ale to takie zielonkowo-niebieskie miejsce. Jasne, to jest izba przyjęć. Tomaszów Mazowiecki. Dlaczego nagrywam ten film? Bo na naszych stronach tomaszowskich, facebookowych, nasz Tomaszów, nasze miasto Tomaszów i tak dalej, non-stop sieją propagandę o tych zachorowaniach. Nie wiem, ile oni już tam tych zachorowań mają, ale pewnie z pół miliarda. Natomiast no, może 5:55 to nie jest najlepsza godzina, powiecie. No ale nie wiem, czy wirus akurat śpi, nie? Na dzień dzisiejszy to chyba, kurne, po 22 wirus nie przyjmuje. No bo tak jak widać, cisza, pustka, żadnych karetek, nic się nie dzieje, a na stronach nas ciągle straszą. Że jest, jest źle, jest coraz więcej zachorowań. To jest jakimś celem robione. Ja wiem, jakim celem, natomiast nie będę Was informował ze względu na to, <clears throat> że nie chcę słuchać tej krytyki w moim kierunku. Nie dlatego, że się jej boję, tylko dlatego, że to jest śmieszne. Zobaczymy, co czas Wam pokaże. Proszę, przejdę kawałek jeszcze. Tu się nic nie dzieje. Parking pod szpitalem pusty. Odwracam się. Parking pod Carrefourem pusty. Proszę zobaczyć. Tu się nic nie dzieje. I pozdrawiam koleżankę Paulinę, która tak bardzo krytykuje mnie na Facebooku. <clears throat> Jest z mojego miasta. Udało nam się nawet poznać. Kilka razy widzieliśmy się ze sobą. Od jakiegoś czasu, Paulinka, bardzo mnie atakujesz. No, jak chcesz mi coś przekazać, to może nie przez strony internetowe, tylko spójrz mi prosto w oczy, pogadaj ze mną. Bo póki co to chcę Ci pokazać prawdę, jak to wszystko wygląda. A Ty wierzysz w jakieś tam bajki, że krowy nurki dają, czy że wąż ma kolana. Proszę bardzo, tu się kurde nic nie dzieje. Przejdę kawałek dalej. <clears throat> Przejdziemy kawałek dalej. Zobaczymy, co tutaj będziemy mieli ciekawego. O, jakieś auto. Jedno wycofuję sobie spod szpitala, spod parkingu. Pewnie lekarz skończył dyżur. E60 odjeżdża. <laughs> Nie mam nic do lekarzy, oprócz tego, że powinni być karani <clears throat> za to, że nie chcą leczyć. Przysięgali To tak jakby żołnierz poszedł do wojska i nie chciał strzelać. Albo strzelać ślepakami. Proszę. Izba przyjęć. Coś się dzieje? Chyba żadnego ruchu nie ma. Idziemy kawałek dalej. Pokażę Wam od strony bramy wjazdowej, <clears throat> co tutaj się dzieje. Nie wiem, czy w tych namiotach covidowych jeszcze jest jakiekolwiek powietrze, bo sugerując się po wyglądzie, to wyglądają jak spuszczone balony. No ale no. Chciałbym, żeby mi ci z Tomaszowa naszego piękni pseudoredaktorzy gazet internetowych, <clears throat> portali internetowych, przepraszam, żeby mi pokazali, gdzie są te kurne statystyki, bo no nie wiem, ci ludzie są zamykani w domach, tak? Te statystyki się powiększają, teraz każdy będzie mówił, że ci ludzie są w domach, tak? Okej, ale co w takim razie robi szpital? Myślę, że tu się nic nie dzieje, proszę. Tam są namioty w oddali. Cisza. Wyglądają tak, jakby nie były aktywne. Coś się tutaj dzieje? Pierwsze dwa okna u dołu nad namiotami, izba przyjęć. Nic się nie dzieje, kochani. Więc proszę Was, tych z nasz Tomaszów i z innych głupich portali, żeby nie straszyli naszego społeczeństwa <clears throat> drastycznymi jakimiś drastycznymi wpisami, że tutaj, kurde, nie wiem, jest taki załam, że nie ma już kto pracować praktycznie, że nie ma już miejsc itd., itp. I w ogóle pod szpitalami karetki stoją, wyją, kurde, po 25 godzin. Bo jeśli stoją tam po, nie wiem, 12 godzin, <clears throat> to nawet z Krakowa dojazd do Tomaszowa to jest krótszy. Ja nie mówię, żeby tu każdy przyjeżdżał, ale to jest krótszy czas, więc chyba dla dobra tych pacjentów można byłoby to zrobić. Natomiast nie wiem, czy ktoś chce to w ogóle, nie wiem, widzieć, w jakiś sposób zaobserwować. Powiem tak, <clears throat> dla mnie cały ten COVID to jakaś kurwa farsa. Nie mówiąc o tych politycznych zagrywkach, strywkach i tak dalej, nie? Ale chodzi mi o jedną rzecz, o służbę zdrowia. Nie róbcie ze szpitali, nie wiem, jakichś pośmiewisk, jakiś kurne, bo dla mnie to jest pośmiewisko, jeśli ktoś mi mówi, że oj, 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 ale się tam kurne dzieje, to jest tyle zarażonych, zakażonych. Ludzie, powiem Wam wprost, na litość boską, wiecie, jak się w tym momencie wyzyskuje zwolnienie L4? Dzwonisz do pracodawcy, że masz temperaturę, że kaszlesz, że jesteś źle, on powiadamia sanepid. Sanepid, dzwoniąc do Ciebie, daje Ci 10 dni kwarantanny i zwolnienie. Nie jestem w 100% pewien, ale z tego, co mnie ktoś poinformował, jest 100% płatne. Nikt nie przyjedzie, nie sprawdzi, czy Ty kurwa przechodzisz COVID, czy Ty nie przechodzisz COVID.
Więc bach, masz 10 dni wolnego, statystyka jest. Jest zachorowanie na COVID. A taka jest prawda, że duża część osób wykorzystuje to. <clears throat> Następna część osób to po prostu nawet tego nie przychodzi, bo ktoś im tam przysłał, kurde, gdzieś tam jakiś sanepid, lekarz, nie wiem jak to tam teraz u nich funkcjonuje do końca, ale przysłał im informację, że no niestety, ale może by być pan, pani zakażona, zarażona, czy jak to tam i dziękuję, musi pani zostać pan w domu. Statystyka idzie do góry. W tym momencie przeforsowali tą ustawę, że jeśli jedna osoba w domu jest podejrzana nawet o chorobę, to cały dom jest odizolowany, tak? Wszyscy muszą przejść kwarantannę. Tam mogą być, nie wiem, przykładowo z 4 osób jedna zarażona, bądź w ogóle nie zarażona, ale podejrzewają. Statystyka idzie 4 osoby plus, więc nie dziwcie się, że podwyższa się w tych mediach ilość zakażeń, bo oni nie liczą ilość zakażeń, tylko podejrzanych. Więc przykładowo z 60 tysięcy, przykładowo, ostatnio gdzieś widziałem 30 tysięcy, ale mniejsza, większej. Przykładowo z 30 tysięcy, kochani, to nie wiem, może 2000 ma jakieś tam objawy. <laughs> To jest śmieszne, kurde, co robią politycy i rząd. Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że wy, ludzie, wolicie kłócić się między sobą, tak jak pani Paulina, która <laughs> często do mnie wyskakuje ostatnio z pretensjami, niż po prostu pomyśleć, posłuchać kogoś. <clears throat> Ja nie mówię, że ja mam rację, tylko że nie siedzę na Facebooku i nie obserwuję, a staram się racjonalnie podchodzić do sytuacji, analizować. Nie czytam facebookowych głupot, bo tam są pierdoły. Staram się opierać na poważniejszych reportażach, jakichś pismach, <clears throat> wieściach. Nie popadam w paranoję. Nie chcę nosić maski, jestem astmatykiem. Od marca wciskają mi bajer, że jest COVID, że ludzie umierają. Jestem astmatykiem. Jeśli miałbym się zarazić, to pierwszy bym umarł. Mam problemy z oddychaniem <clears throat> normalnie, a co dopiero przy covidzie. No ale wierzycie w bajki, nie? Ja myślę, że co niektórzy to już dawno powinni wyrosnąć z tych bajek. Także ruszcie trochę głową i nie kłóćcie się między sobą, tylko kurne zjednoczcie się, bo nawet gdyby był ten COVID i będzie choroba i zaczną ludzie, że tak powiem, przekręcać się, to pamiętaj, że jeden drugiemu musi pomóc. A jeśli w tym momencie zepsujesz sobie relacje społeczne, to nikt ci nie pomoże. Nikt. Odwrócą się w strachu od ciebie, rozumiesz? Dlatego ważna jest jedność w narodzie, we społeczeństwie. Ale to do tego trzeba dorosnąć. A jeśli ktoś nie może dorosnąć, Sam tego nie rozumiem. Dawniej przekazywały to pokolenia. A teraz <clears throat> każdy jest mądrzejszy od drugiego. Jak to <clears throat> było kiedyś nagrane. Każdy ponad każdym. Skurwysyn.